Dalej idziemy.
Pershing to był największy mafioza w Polsce.
Tak?
No.
Masa masa z kutasa wpłacił 4 złote.
Pershing?
Rysiek, w Polsce nie ma żadnej mafii. Tego się trzymaj, bo mamy żołnierzy w Ełku, którzy cię uciszą. Pozdrawiam, Masa.
O mas.
Jest mafia. Co wy pierdolita głupoty. Mafia była i będzie. Ko oni bogatych szukają, co mają
Bynio Beniowski wpłacił 4 złote.
kasę, kurwa, dużo.
Stasiu Stasiek, pozdrów Bynia Beniowskiego, ty ciulu jebany.
Dobra, pozdrawiam jak najbardziej. Pozdrawiam jak najbardziej. No jedziemy dalej. <laughs>
A gdzie no to słyszał, kurde.
Cygan wpłacił 4 złote.
O, cygan.
Cygan, jak będziesz miał problemy, odezwij się do chłopaków z Pruszkowa. Cygan, jesteś nasz człowiek, powiedz tylko słowo, a zdmuchniemy z planszy kogo trzeba. Wszyscy za tobą stoją. Jebać konfidentów. Pozdrawiamy chłopaków na wygnaniu.
Ej, kurde. Tu się moje Marcinie nic nie mówią. Że niby się powiesił mój syn.
Nie, tam, gdzie weź ty?
Pruszków i Wołomin wpłacił 4 złote. Rysiek, to co my za sztosy robiliśmy, to te smarki nie znają. Rysiek to był prawdziwy bandyta, a wy mówicie na jakiegoś leszcza stania, że on jest bandytą. Pozdrowionka od dziada i Masy, staniemy za tobą murem, Rysiek.
Bandyta tylko jeden może być, a nie 20. Tamte to są.
Ty nie wychylaj się takimi słowami.
Jeden bandyta tylko może być. Jest on najgorszy bandyta w Ełku.
GMH wpłacił 4 złote. Uwaga, uwaga. Chciałem wam powiedzieć, że jest mi bardzo dobrze w niebie. Pan Bóg przyszył mi nogi.
O!
Tylko w piecu nie pozwalają mi palić. Cieszę się, że macie dom.
A to diabły.
No to teraz wypijcie za moje.
<laughs> Wypijemy, nie ma sprawy.